Nie lubię Edgara Wrighta. I to nie jest tak, że uważam, że zrobił w swojej karierze jakieś same złe filmy czy coś. Nie, bo istnieje chociażby wyśmienity Scott Pilgrim czy też świetny Baby Driver, ale co do zasady jednak, Wright uosabia dla mnie sporo takich hollywoodzkich bolączek związanych z postrzeganiem autorskości. I żebyście wiedzieli, co mam na myśli, to jest dla mnie taki sam vibe jak Taika Waititi. Mówi się o wrightowskim stylu, co się jednak ma na myśli, mówiąc o stylu Wrighta? No, zestawienie dynamicznych, szybko ciętych ujęć z muzyką. I ani to wybitnie autorskie, ani zachwycające, ani ciekawe, ani wyjątkowo skomplikowane. Do Wrighta jednak przyszyła się za sprawą tego prostego, takiego wiecie, jarmarcznego zabiegu łatka artysty o własnym, unikalnym stylu, pod który można by było pewnie jeszcze podciągnąć jakiś taki, wiecie, najbardziej wujkowy, bezbekowy humor we wszechświecie. A sam już może trochę ze złośliwości dorzuciłbym też absolutny brak zrozumienia gatunków, którymi się inspiruje i tak mówię do ciebie ostatniej nocy w Soho. Możecie się więc domyślać, że na nowy film tego twórcy czekałem mniej więcej tak bardzo jak na diagnozę złośliwego nowotwora mózgu. Ale, spokojnie, ja zawsze przed samym seansem, siadając już na sali kinowej, staram się zupełnie oczyścić głowę, wiecie, ze wszystkich negatywnych myśli, ze wszystkich uprzedzeń, a w przypadku Running Mana było ich sporo, bo oprócz tego, że to film właśnie Wrighta, to jeszcze na podstawie historii znienawidzonego przeze mnie Stephena Kinga i z irytującym, wyskakującym zewsząd Glenem Powellem w roli głównej. Usiadłem więc na sali, wyczyściłem głowę i chciałem dać rzucić się w wir, wiecie, wrightowej narracji tego filmu i zobaczyć, gdzie mnie ten strumień poniesie.
What the fuck is happening?
Welcome to the Running Man.
Witam was serdecznie, ja nazywam się Paweł Szruba, a dziś opowiem wam o tym, dlaczego uważam Running Mana, czy też jak wymyślił sobie polski dystrybutor Uciekiniera, za absolutnie fatalny film, marnotrawstwo czasu i film nie dość, że w nomenklaturze polskiej polityki uśmiechnięty do krzty, to jeszcze w tej swojej uśmiechniętości cyniczny i fałszywy, niczym Donald Tusk jedzący makaron z truskawkami przy meczu Igi Świątek. Ale spokojnie, do tego jeszcze zdążymy sobie dojść trochę później. O czym zatem Uciekinier w ogóle jest? Ano Wright wziął na tapet powieść Stephena Kinga o tym samym tytule, tworząc już drugą ekranizację tej historii, zaraz po tej z 1987 roku ze Schwarzeneggerem w roli głównej. Trafiamy tutaj do najbardziej sztampowej ze sztampowych dystopii późnego kapitalizmu. Wiecie, mamy ogromne nierówności społeczne, mur oddzielający bogaczy od biedoty, korporacyjną eksploatację czynnika ludzkiego i absolutny brak szans na awans społeczny. Absolutny brak szans? Nie! Istnieje bowiem jeden prosty sposób na wyjście z biedoty w zaledwie 30 dni ku uciesze tłumów, a nazywa się Uciekinier. I to jest takie telewizyjne reality show, w którym na uczestników polują łowcy starający się ich zabić. Temu jednak, komu uda się przetrwać te 30 dni nierównej walki, nie tylko z inwigilującym systemem grającym nie fair, ale właśnie również z tymi wyszkolonymi oddziałami zabójców, przysługuje nagroda w wysokości miliarda nowych dolarów i już możesz sobie lecieć do klasy społecznej wyżej, albo tej nawet najwyżej.
Welcome to the
I w takie środowisko Wright wrzuca swojego głównego bohatera Bena Richardsa, który również wyjęty jest wprost z poradników nieciekawe dystopie i ich nieciekawi bohaterowie, jak je stworzyć. Ben jest zatem należącym do najniższej klasy społecznej chłopem, głęboko niegodzącym się na niesprawiedliwość, wkurwionym obecnie panującym systemem i zmuszonym sytuacją ekonomiczną do wzięcia udziału w tytułowym telewizyjnym show, aby zapewnić swojej małej, chorej córeczce leki i no oczywiście godne życie też później. No więc jak sami widzicie, nie jest to zbyt fascynujący czy zbyt oryginalny punkt wyjścia. Widzieliśmy takich historii dziesiątki w ramach przeróżnych mediów, a film Wrighta ani na sekundę nawet nie stara się uciekać od tych fabularnych schematów. Po pierwszych 13 minutach więc średnio ogarnięty dziesięciolatek bez pudła powinien przewidzieć wszystko. I mówiąc wszystko, mam na myśli dosłownie wszystko, co się w tym filmie wydarzy na przestrzeni kolejnych 2 godzin seansu. To z kolei prowadzi do takiego, wiecie, absolutnego znudzenia, braku stawki i w ogóle zmniejszenia emocjonalnego zaangażowania w tą oglądaną historię. Przewrotnie jednak to pierwsze 20-30 minut Uciekiniera jest najlepsze, bo mimo że jak już sobie powiedzieliśmy, Wright operuje na totalnych sztampach, to robi to w naprawdę wiarygodny sposób i całkiem przyjemnie ogląda się, wiecie, te kartonowe postacie w ramach świata przedstawionego. I na tym etapie reżyser w ogóle jeszcze jakkolwiek trzyma tę historię w ryzach, kolejne sceny wynikają z poprzednich, są logicznym następstwem, a ubarwienie tego kilkoma charakterystycznymi właśnie dla Wrighta sekwencjami montażu z muzyką sprawiają, że ogląda się to raczej bez bólu. I wiecie, żebyśmy mieli też tutaj jasność, ja uważam, że to jest maksymalnie średnie, w sensie tak maks średnie. Jakbym miał szukać synonimów, to może powiedziałbym, że nie wiem, poprawne, nie, wyrobnicze, ale mówię o tym z pewną dozą takiego, wiecie, zafascynowania, bo to jest najlepszy element tego filmu. W drugim akcie bowiem film zmienia się w absurdalnie nieciekawe chodzenie po ulicach z okazjonalnym uciekaniem przed łowcami, czy też scenami akcji. Po drodze nasz bohater oczywiście poznaje niezadowolonych z panującego systemu ludzi, którzy w ramach takiej bardzo prostej, wprost powiedzianej ekspozycji w dialogach tłumaczą, dlaczego kapitalizm zły i dlaczego bogaci źli, i uderzają w twarz widza po prostu łopatą takiego odtwórczego przesłania pełnego truizmów średnio, nie wiem, co 10 czy 15 minut. I wyreżyserowane jest to naprawdę fatalnie, napisane jeszcze gorzej, ale to nie jest najgorsze, nie? Najgorsze ma dopiero nadejść. Bo pamiętacie, jak mówiłem o tym, że fajnie, że w tym pierwszym akcie poszczególne sceny wynikają z poprzednich? Bo wiecie, ja to powiedziałem nie bez powodu.
Bo to się zmienia w akcie trzecim, który jest po prostu dziurawy, niczym jakiś, nie wiem, szwajcarski ser i wygląda trochę tak, jakby studio nagle weszło i kazało Wrightowi wyrzucić z filmu, nie wiem, 10, 20 czy 30 minut. W efekcie w tym trzecim akcie, w ostatnich 40 minutach filmu w ogóle brak jakiejkolwiek przyczynowo-skutkowości. Jesteśmy w jednym miejscu, w następnej scenie w kolejnym, ileś czasu minęło, ale ile, nikt nie wie, nikogo to nie obchodzi. W gruncie rzeczy nie ma w tym w ogóle żadnego kontekstu tych scen i sensu też nie. No po prostu, słuchajcie, padaka niesamowita i nie wiem, jak można by to było nawet próbować bronić, czy w ogóle naprawić. I nie wiem, czy tutaj się studio wpieprzyło Wrightowi, czy nie. Wygląda jakby tak. I o ile ja zawsze jestem raczej po stronie twórcy w momencie, w którym wytwórnia zaczyna się mieszać, tak w tym przypadku prawdopodobnie wycięty materiał nie poprawiłby tu zbyt wiele, a sprawił tylko by, że wiecie, film trwałby jeszcze te kilkadziesiąt minut dłużej i był jeszcze bardziej męczący niż jest teraz. Więc jeżeli studio tu weszło, to nie wiem, po której bym stanął stronie, bo i jedna, i druga wydaje mi się po prostu absurdalnie, absurdalnie zła. Absurdalnie zła. Sam finał zresztą to już jest takie apogeum absurdu i nietrafionych decyzji kreatywnych, zarówno, wiecie, tych reżyserskich, jak i scenopisarskich, a finalny monolog głównego bohatera, będący w ogóle zapalnikiem rodzącej się rebelii, jest zawieszony gdzieś pomiędzy takim, wiecie, truizmatycznym stwierdzeniem wyłącz telewizor, włącz myślenie, a tym sławnym telefonem do szkła kontaktowego, w którym trzeba pozbyć się PiSu i weta prezydenta.
Pozbyć się PiSu i weta prezydenta. Pozbyć się PiSu i weta prezydenta.
A w dodatku to wszystko w ramach takiego, wiecie, uśmiechniętego, pociesznie naiwnego, lipkowego twistu, który nawet nie okazuje się twistem. I właśnie w tej uśmiechniętej fasadowości ja upatruję się szerszego problemu Running Mana, bo to jest dla mnie dosłownie kasus Rubena Ostlunda i jego Triangle of Sadness. Czyli wiecie, reżyser, milioner, bardzo natarczywie, bardzo wprost, bardzo łopatą w łeb mówi w swoim filmie, że opatrzcie, kapitalizm zły, milionerzy źli, nie dzielą się z biedniejszymi od siebie, no przejebane, rozwarstwienie społeczne po prostu strasznie jest najgorzej. I inni milionerzy sobie na to patrzą i mówią, o, no tak, przenikliwość tych obserwacji, tak mądre, no wzruszające. Może nawet, wiecie, uronią jakąś łezkę, otrą 100-dolarówką i później wszyscy razem piją margaritkę na pokładzie swoich wielkich jachtów, kontemplując w ogóle nierówności tego świata. I dla mnie to jest absurdalna hipokryzja i to jest dosłownie to, co robi Wright w swoim Uciekinierze i uważam to za absolutnie obrzydliwe i takie moralnie zgniłe. No ale dobra, możecie powiedzieć, ja się z tym zgodzę w zupełności, że Edgar Wright nigdy nie słynął z subtelności i zawsze jakby walił prosto w twarz łopatą, trochę jak nasz polski smażol i być może te wbijane toporem w łeb, takie wiecie, lipkowe truizmy są wprost, ale no może przynajmniej reżyseria stoi na wysokim poziomie w tym filmie.
No, niestety nie. Bo Uciekinier to albo nieciekawie wyreżyserowane i nudne łażenie po ulicach, albo dynamicznie cięte, szybkie, paskudne sceny akcji bez grama choreografii czy jakiejkolwiek, wiecie, w ogóle kreatywności. I nie ma tu nic więcej. A konsekwencja stylu artystycznego i tonu tego filmu w ogóle nie istnieje, bo przez większą część filmu Wright ma w ogóle niesamowitego kija w dupie i traktuje się niesamowicie poważnie, co wypada po prostu no, karykaturalnie i kretyńsko. I zdarzają mu się, wiecie, momenty, w których nachodzi refleksja, rozkminka, że no za poważnie jest. I wtedy dostajemy serię dowcipów jeden po drugim zazwyczaj, które są po prostu takimi bezbekami, że nie sposób nie skrzywić się z żenady. I no moim zdaniem Wright nigdy nie słynął z błyskotliwego, czy zabawnego, czy inteligentnego humoru, ani też z komediowego, wiecie, takiego wyczucia, ale w Uciekinierze mamy absolutne apogeum nieśmieszności. I serio nie wiem, kiedy ostatni raz miałem tak, że absolutnie żaden żart w ramach filmu mnie nie rozbawił. Żaden. Że wiecie, treść, timing, sposób podawania tych żartów to jest po prostu żenada i nic ponadto. I ja już nawet nie wymagam, żeby te żarty były inteligentne czy właśnie błyskotliwe, ale niech chociaż będą sytuacyjne czy konsekwentne z tym, co widzimy na ekranie. I jest w tym filmie na granicy drugiego i trzeciego aktu taka sekwencja w domu Michaela Cery i to jest absolutnie najgorsza część tego filmu. Wiecie, tryharduje tam Wright żart za żartem i moim zdaniem w ogóle uosabia problemy i z tempem, i w ogóle z tożsamością tego filmu. I właśnie to był ten moment, w którym do mnie dotarło podczas tego seansu, że to jest reżysersko po prostu położone na każdym możliwym froncie i że Wright już się z tego filmowego bagna nie podniesie. A a propos bagna w ogóle, to film wygląda absolutnie fatalnie. Ruchy kamery nie wyróżniają się niczym, kadr jest często niedoświetlony i płaski, a dodając do tego takie, wiecie, szybkie, właśnie dynamicznie cięte sceny akcji, tiktokowe, trochę rodem z najtańszych akcyjniaków straight to DVD i obrzydliwie wyglądające, naprawdę obrzydliwie wyglądające CGI, dostajemy obrazek, który nie potrafi ani zaciekawić, a bardziej nawet irytuje taką swoją nieporadnością, ale też ta nieporadność nie jest samoświadoma. I Wright oczywiście próbuje to montować do tej muzyczki, tak jak ma w zwyczaju, i jeżeli uważacie ten zabieg za objawienie, no to tutaj też go pewnie docenicie, chociaż uważam, że z tym to jest trochę tak jak z popieraniem Korwina, po prostu się z tego wyrasta po 15 roku życia. Nie obraźcie się na mnie, ale tak uważam. I w Running Manie te Wrightowe montaże to jest taka tania jarmarczność i aż chce się powiedzieć, kiedyś klasa, teraz obciach. Aktorsko to po prostu film Glena Powella i o ile uważam, że Hollywood cierpi na nadmiar Powella, a wszystkie te jego role są raczej na jedno kopyto identyczne i w większości kiepskie i nieznośne, tak tutaj wypada całkiem przyzwoicie. Nie jakoś wybitnie dobrze, ale po prostu <laughs> okej. Dodaje trochę głębi do tego tekturowego bohatera i całkiem fajnie potrafi zagrać, wiecie, tą frustrację i takie wszechogarniające wkurwienie. Całkiem nieźle też wypada Josh Brolin w roli tego, wiecie, komiksowego złola, obślizgłego, po prostu kapitalistycznego oportunisty, będącego szefem telewizji i producentem tego tytułowego reality show.
Mikroekspresje Brolina, takie wiecie, obślizgłe uśmieszki, a w szczególności w ogóle gra głosem, trochę urealniają po prostu tą karykaturę, jaką jest ta postać. Fatalnie natomiast wypada Michael Cera, zresztą to o nim już gadaliśmy, jest absolutnie niewiarygodny, jakby wyjęty w ogóle z innego filmu i aktorsko nie pokazujący zupełnie nic, bo to nie jest postać, to jest po prostu Michael Cera i niby można było się przyzwyczaić, bo Cera w karierze miał może ze dwie dobre role, to i tak boli i wybija się bardzo negatywnie, negatywnie na tyle, że warto po prostu o tym wspomnieć. Finalnie Running Man jest dla mnie kinem niesatysfakcjonującym na żadnym polu. To generyczny do pożygu dystopijny akcyjniak, jakich widziałem w życiu dziesiątki, nie wyróżniający się absolutnie niczym. To film, który męczy, żenuje i pozostawia z poczuciem po prostu zmarnowanego czasu. To kino akcji z fatalnymi <laughs> scenami akcji, koszmarnym tempem i niespójnym tonem. Kino niepotrzebne, nieszczere, odtwórcze i Wright nie ma tutaj ani pół pomysłu na przedstawienie tej historii. I żebyśmy się dobrze zrozumieli, ja nie mówię tutaj o dobrych pomysłach, tylko mówię w ogóle o pomysłach, bo Wright nie ma tutaj żadnego. Leci jak po sznurku po tych wszystkich fabularnych schematach i zwrotach akcji, a to nuży i po prostu źle się ogląda. Ode mnie dla Running Mana 3 na 10, nie polecam, szkoda czasu. Ale jeżeli byliście, to koniecznie dajcie znać w komentarzu, jak wam się podobało, co sądzicie o nowym filmie Edgara Wrighta. Chętnie pogadam z wami o tym w komentarzach. Natomiast jeżeli lubicie moje filmy, to będę wam bardzo wdzięczny za podbicie tego materiału, bo to troszeczkę uwidoczni mój kanał i z góry za to dziękuję. A tymczasem ode mnie na dzisiaj to tyle. Do usłyszenia w kolejnym materiale. Trzymajcie się. Cześć!